Moi dziadkowie mieli domek nad jeziorem, który wynajmowali, by mieć dodatkowe środki na emeryturę. Jeśli domek nie był zarezerwowany, proponowali mi weekendowy pobyt. Ostatnio skontaktował się ze mną stary przyjaciel i postanowiliśmy pojechać razem. Brooke zabrała swojego męża, którego spotkałem kilka razy, a dołączył jeszcze jeden znajomy. Cała trójka była mi blisko od dzieciństwa, a domek miał wystarczająco miejsca. Przyjechałem pierwszy i rozpakowywałem się, gdy na ścieżce pojawili się Brooke i jej mąż, Erwin. Rozpoczęliśmy rozmowę o starych czasach, a potem przyszedł Jason, z którym kiedyś byliśmy jak bracia, choć po jego ślubie kontakt się osłabił. Przywitaliśmy się, a ja zauważyłem, że przyjechał sam, więc rzuciłem na Broke'a pytające spojrzenie, ale ona dała mi znak, bym nie wypytywał. Po zjedzeniu kanapek przebraliśmy się na kąpiel w jeziorze. Brooke opalała się na brzegu, a Erwin czytał książkę. Jason i ja poszliśmy na pomost, gdzie rozłożyłem sprzęt wędkarski. Bawiliśmy się jak dzieci, aż się zmęczyliśmy, po czym postanowiliśmy łowić rybę. Jason podniósł mnie i wrzucił do wody, co wywołało śmiech. Siedząc na słońcu rozmawialiśmy o życiu. Kiedy Jason zapytał o dzieci, poczułem niezręczność, bo wiedziałem, że Brooke nie chciała ich mieć, a on zawsze marzył o dużej rodzinie. Niespodziewanie złapaliśmy rybę. Jason złowił małą, a ja okonia, którego postanowiłem wypuścić. Po powrocie do domu Brooke szykowała kolację. Po jedzeniu każdy wziął prysznic, a Jason zauważył mój mały tatuaż misia, który zrobiłem na pamiątkę. Śmiał się z tego, a ja skłamałem, że przegrałem zakład. Siedząc wokół stołu zaczęliśmy grać w grę planszową, która szybko przerodziła się w opowieści o dawnych czasach. W końcu para poszła spać, a Jason ruszył do loftu. Usnąłem, ale obudziło mnie głośne dudnienie. O trzeciej nad ranem usłyszałem niepokojące wołanie Jasona, który zszedł na dół. Otworzyłem oczy i zauważyłem dziwne pomarańczowe światło za oknem.
Kiedy spytał, czy to burza, poczułem zimny powiew. Sprawdziliśmy, co dzieje się na zewnątrz. Widzieliśmy silny opad śniegu, a wiatr przeszył dom. Jason uznał, że musimy się stąd wydostać. Owinęliśmy się kocami, a on zaproponował, byśmy trzymali się za ręce, wychodząc na zewnątrz. Kiedy otworzyłem drzwi, wiało bezlitośnie, a my zaczęliśmy iść w stronę samochodów. Nagle domek był przed nami, a Jason pobiegł do przodu, ale wrócił przerażony. W moim polu widzenia pojawił się ciemny kształt nad jeziorem, który zaczął się poruszać. Jason uderzył mnie w policzek, co wyrwało mnie z transu, a on i Erwin wciągnęli mnie z powrotem do domku, opatrując suchymi kocami, bo trząsłem się z zimna. Co takiego? Odpowiedziałem, dygocząc z zimna, które wkradło się do moich kości. Jason spojrzał na mnie uważnie, ale szybko zrezygnował z dociekań. Erwin, który w międzyczasie znalazł dla mnie ciepły napój, wprowadził do pokoju pewną ulgę. Jednak milczenie, które zapanowało, było gęste jak mgła. Słuchaliśmy wściekłego wycia wiatru za oknem, bojąc się poruszyć temat tego, co się właśnie wydarzyło. W końcu Jason przerwał ciszę. Ktoś ma działający telefon? Erwin był całkowicie pochłonięty lekturą książki, a Brooke nerwowo zerkała na nas z wyrazem twarzy, który mówił więcej niż słowa. Wiedziała coś, czego od dłuższego czasu ukrywałem przed Jasonem. Przegrałem zakład. Skłamałem, starając się brzmieć swobodnie. Musiałem zdobyć się na odwagę i zrobić to. Nie stać mnie na usunięcie tego. Jason przyjął moją odpowiedź i zmienił temat. Kiedy drzwi do łazienki zamknęły się za nim, Brooke i ja odetchnęliśmy z ulgą. Nie musiał wiedzieć, że w rzeczywistości zrobiłem sobie tatuaż z tamtym chłopakiem. To była głupia decyzja, za którą na pewno by mnie wyśmiał. Poza tym, nigdy nie był zbyt wyrozumiały. Nie mówiłem mu wprost o swoich preferencjach, więc nie byłem pewien, jakby zareagował. Brooke namawiała mnie, żebym w końcu mu powiedział. Czułem się okropnie z tym, że skrywam przed nim coś tak istotnego, ale nie byłem gotów na tę rozmowę z moim najstarszym przyjacielem. Siedzieliśmy w przestronnej chacie, wokół stołu, planując grę w planszówkę. Jednak rozmowa szybko zeszła na dawne wspomnienia. Myślałem, że Erwin będzie znudzony, słuchając nas tak długo, ale okazał się bardzo zainteresowany, zadając pytania, które zaskakiwały mnie swą przenikliwością. Im dłużej spędzałem czas z nim, tym bardziej uświadamiałem sobie, że jest idealnym partnerem dla Brooke. Cieszyłem się, że się odnaleźli.
W końcu para zdecydowała się iść spać. Było już po pierwszej nocy. Jason zajął miejsce na antresoli, a mnie przypadła kanapa przy kominku. W nocy było jeszcze za ciepło, by go rozpalać. Kiedy zgasły światła, w chacie zapadła głęboka ciemność. Nie zdajesz sobie sprawy, jak jasno jest w mieście w nocy, dopóki nie wyjedziesz na odludzie. Wszyscy życzyliśmy sobie ostatnie dobranoc. Zastanawiałem się, czy nie pograć trochę w Zeldę, ale postanowiłem zostawić to na później. Było cicho i przyjemnie, idealnie do szybkiego zaśnięcia. Nagle obudziłem się zaniepokojony hałasem, który rozbrzmiał jak grzmot i wstrząsnął całą chatą. Zegar wskazywał trzecią nad ranem. Zamierzałem ponownie zasnąć, ale usłyszałem szept Jasona z antresoli. Słyszałeś ten huk? Jego głos dobiegł z ciemności. Moje oczy przyzwyczaiły się do półmroku, a w chacie wydawało się jaśniej. Słońce jeszcze nie wstało, a ja dostrzegłem dziwną pomarańczową poświatę na niebie. To nie mógł być pożar lasu, prawda? Jason zauważył niebo i zszedł po schodach w tym samym czasie, gdy Brooke wychodziła z sypialni, a Erwin, poprawiając okulary, dołączył do nas. Myślicie, że to burza? Zapytałem, nie chcąc myśleć o czymś gorszym. Chłód przeszył mnie do szpiku kości, więc owinąłem się kocem. Brooke również odczuła zimno, a Erwin objął ją, pocierając ramiona, by nas oboje uspokoić. Jason szybko przeszedł do drzwi wejściowych. Podszedłem za nim, aby móc zerknąć na zewnątrz zza jego ramienia. To, co zobaczyliśmy, było trudne do przetworzenia. Padał śnieg. Nie był to jednak zwykły śnieg, a prawdziwa zamieć, która pojawiła się znikąd. Lodowaty podmuch wdarł się do chaty, przeszywając nas wszystkich. Jason zatrzasnął drzwi. Na jego twarzy malowało się zdziwienie. Rozpalę ogień, zaproponował Erwin. Nie ma sensu. Wszyscy ubierzcie się i weźcie klucze, rozkazał. Musieliśmy uciekać, zanim śnieg całkowicie nas zasypie. Nie mieliśmy wystarczająco jedzenia i wody, by przetrwać długo. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego śniegu, tym bardziej o tej porze roku. Nie zabraliśmy ze sobą kurtek, ani nawet swetrów. Najcieplejsze ubranie, jakie mieliśmy, to piżamy, które mieliśmy na sobie. Na szczęście odkryłem kilka swetrów, które zostawili po sobie moi dziadkowie. Znalazłem też dla Brooke buty, bo na wyjazd to zabrała tylko sandały.
Owinięci w koce złapaliśmy się za ręce i ustawiliśmy w linii, by wspólnie przejść przez zamieć. Po chwili przygotowań Jason ponownie otworzył drzwi. Czy w ogóle mogliśmy prowadzić w takich warunkach? Przypuszczałem, że poruszanie się powoli, by wydostać się z lasu, będzie lepsze niż utknięcie w chacie. Surowy wiatr zabrał nam oddech, a śnieg i lód biły nas po twarzach. Musiałem zamknąć oczy, by osłonić się przed zimnem. Kiedy je otworzyłem, ponownie zdziwiłem się. Szliśmy w stronę aut, po lewej stronie od chaty. Gdy zamknąłem oczy, chata była za nami. Kiedy je otworzyłem, chata pojawiła się przed nami. Wiedziałem, że to nie inna chata, ponieważ żadna na tej drodze nie wyglądała jak ta, którą mieli moi dziadkowie. Staliśmy przed nią zdezorientowani, milcząc i wymieniając spojrzenia, jakbyśmy się pytali nawzajem, jak mogliśmy się zgubić. Zostańcie tutaj, powiedział Jason. Protestowałem, ale on pobiegł, a potem zniknął w śnieżycy. Coś uderzyło mnie w plecy. Spojrzałem za siebie i zobaczyłem przerażonego Jasona. Był z przodu, więc jakim cudem znalazł się za mną? Bez słowa ruszył w stronę lasu za chatą. Ponownie znikał w zamieci, a sekundę później znowu na mnie wpadał z przeciwnej strony. Co tu się dzieje? Krzyknął, próbując przekrzyczeć wiatr. Nie słuchałem go w pełni, ponieważ po raz pierwszy spojrzałem w stronę jeziora. Moje oczy dostrzegły nienaturalny kształt w zamieci. Była to ciemna sylwetka sięgająca wysoko w niebo. To coś wcześniej tam nie było. Głęboko w sercu modliłem się, by moje oczy płatały mi figle. Ciemny kształt zaczął się poruszać, obracając się powoli, jakby zdał sobie sprawę, że na niego patrzę. Wszystkie inne zmysły przestały działać. Nie czułem zimna. Nie słyszałem głosów przyjaciół. Nie myślałem o ucieczce. Czułem tylko paraliżujący lęk, który przeszył mnie od głowy do stóp. Po dwóch dniach bez jedzenia w ogóle przestałem mieć siłę, by wstać. Jason grał z Brooke w kartę, lecz ona zasypiała coraz łatwiej, z ciemnymi cieniami pod oczami. Kiedy spała, Jason wrócił na górę. Brooke śpi, wyszeptał, pochylając się nade mną. Chciałem tylko leżeć i czekać, aż wszystko się skończy. Niedługo później zachorowałem na gorączkę i musiałem leżeć przez trzy dni, niezdolny do czegokolwiek.
Kiedy gorączka ustąpiła, w chatce unosił się zapach gotowanego posiłku. Jason również wycieńczony czuwał obok. Gdy potrząsnąłem nim, by się obudził, jego spojrzenie mówiło wszystko. Wyglądał, jakby dni w tej chacie odebrały mu siłę. Policzki miał zapadnięte, ale nadal próbował się uśmiechać. Jednak jego uśmiech szybko zgasł, gdy przypomniał sobie, że skończyło nam się jedzenie. Więc co gotowała Brooke? Pomógł mi zejść na dół, choć każdy krok wydawał się wyzwaniem. Na dole zobaczyłem Brooke przy piecu, mieszając coś w garnku. Miała na sobie zabrudzone krwią ubrania, a jedna ręka była owinięta rękawem. Odwróciła się z dziwnie spokojnym uśmiechem. Omal nie upadłem. Hej, skarby, przepraszam, że to zajęło tyle czasu. Zrobiłam coś dla was. Mój żołądek ścisnął się w przerażeniu, widząc krew na jej ubraniu i drewnianej podłodze. Wiedziałem, co musiało być w garnku, choć nie miałem odwagi tam zajrzeć. Boże, dlaczego nie wyszliśmy z tej przeklętej chaty, zanim doszło do tego wszystkiego? Nie wiem jak, ale Jason doprowadził mnie z powrotem na górę. Nie było już nic do powiedzenia. Gdy zamknąłem oczy, ogarnęło mnie zimno. Czułem, jak z każdą minutą ten strach, głód i cisza pożerały mnie od środka. Ostatnią rzeczą, którą usłyszałem, był szept Jasona. Będę jej pilnował. Przeżyjemy to wszyscy. Chciałem wierzyć w te słowa, ale nie miałem już siły ani odwagi, by znowu otworzyć oczy. Powinieneś coś zjeść. Tego chce Brooke. Jason mówi, jakby rozmawiał z dzieckiem. Pokręciłem głową, czując, jak żołądek kręci mi się z głodu i stresu. Pozwól mi umrzeć tutaj. Błagałem, zbyt zmęczony, by nawet płakać. Nie mogłem znieść tego, co się działo, więc jak tchórz zasnąłem z nadzieją, że sny będą lepsze niż rzeczywistość. Grzmoty burzy wstrząsnęły chatką. W jakiś sposób zebrałem siłę, by usiąść. Miałem cel. Wyjść na zewnątrz, cokolwiek to stworzenie mi zrobi. Krok po kroku schodziłem po stromych drewnianych schodach. Nie znalazłem Jasona ani Brooke. Z drżącymi nogami wszedłem do słabo oświetlonej kuchni. Straszne, mokre dźwięki dobiegały z tyłu. Zobaczyłem tylko ciemny kształt pochylony nad czymś, co leżało na podłodze. Jason? Nie rozpoznałem swojego przestraszonego głosu. Jego głowa natychmiast się podniosła. Białe oczy świeciły w ciemności. Nastała całkowita cisza. Burza, która nas uwięziła, w końcu ucichła, ale niebo nadal było ciemne.
Odwróciłem się i wybiegłem, a on biegł za mną na czworakach. Moja ręka dosięgnęła klamki, ale on złapał mnie za koszulę. To, co zobaczyłem po otwarciu drzwi, nie było śnieżnym jeziorem. To coś nieskończone, ogromne, skręcone kształty przywarły drzwi do chatki. Wpatrywałem się w nie. Szalone kolory i dziwne emocje ogarnęły moją głowę. Cienie wyciągniętych ramion zdawały się być zarówno blisko, jak i daleko. Zacząłem cichutko się śmiać. Siła wstąpiła we mnie. Czułem, że mogę biec wiecznie, żyć wiecznie, stać się kimś innym. Wyciągnąłem rękę, by zaakceptować ofertę. Drzwi się zatrzasnęły, a ja byłem ciągnięty po ziemi. Krzyczałem, chcąc wejść w tą inną egzystencję, byle tylko nie być sobą. Jason chwycił mnie mocno za ramiona swoimi dużymi, pazurzastymi rękoma. Zmienił się. Jego oczy świeciły białym światłem w ciemnych otchłaniach. Duży zestaw zębów groził rozerwaniem mojej skóry. Nie wyglądał jak osoba, którą znałem, a jednak były ślady człowieka, którego ukrywał pod tymi potwornymi cechami. Ciemność wdzierała się w to, co wydawało się moją duszą. Groziła, że przejmie mój umysł, niezależnie od tego, jak mocno się opierałem. Jason powinien mnie po prostu zjeść i mieć to za sobą. Śmierć była znacznie bardziej pocieszającym wynikiem niż zaakceptowaniem tego, kim to coś chciało, żebym się stał. Błysk krzyżyka na łańcuszku przyciągnął jego uwagę. Na jego twarzy pojawił się bardziej ludzki wyraz. Strach i ból przeszyły każdą komórkę mojego ciała. Chciałem, aby to wszystko się skończyło w jeden sposób lub inny. Wezmę to wszystko za ciebie. Jego głos brzmiał chrapliwie. Pokiwałem głową, wiedząc, że jeśli weźmie moje ciężary, nie będzie powrotu. Może teraz był częścią potwora, ale mógł opuścić tę chatę z resztką człowieczeństwa. To coś na zewnątrz nie chciało go. Moje protesty nie trwały długo. Zamiast ostrych, rozdzierających zębów, trzymał nas w ciasnym uścisku. Był inny sposób wyjścia z tego wszystkiego. W końcu przyjąłem jego ofertę i wybrałem sposób tchórza. Po tak długim czasie zimna nie sądziłem, że kiedykolwiek poczuję znów taki żar. To coś na zewnątrz krzyczało, wiedząc, że nie udało mu się zdobyć swojej ofiary. Hałas wstrząsnął światem, powodując, że wszystko znów zniknęło.
Obudziłem się w szpitalnym łóżku, z głową kręcącą się w chaosie. Powoli wracałem do zdrowia i opowiedziano mi, co się stało. Okropna burza przeszła przez okolice, a małe tornado zniszczyło kilka chat, w tym te, w których się zatrzymaliśmy. Ciała Brooke, Erwina i Jasona nigdy nie zostały znalezione. Wszystkich uznano za zmarłych. Ponad jedenaście osób zniknęło w tej burzy. W społeczności szeptano o tym, że nigdy nie było burzy tak złej, nie mówiąc już o tornadzie. Odmawiam uwierzenia w to wszystko. Wiem, co się nam przydarzyło. Zabrano nas przez coś, czego człowiek żaden nigdy nie zrozumie. On zmienił się. Jason nie jest człowiekiem, ani nie jest tym, czym to potwór chciał, żeby był. Utknął jako coś pomiędzy. Nie wiem, gdzie się podział. Odmawiam uwierzenia, że zginął w tej burzy. Muszę go znowu znaleźć i w jakiś sposób naprawić to, co się stało. Kiedy moje ciało się wyleczy, wrócę do tej okolicy, aby pomóc w akcji sprzątania. Również, aby poszukać osoby, która uratowała mi życie, biorąc na siebie wszystkie moje ciężary.